Cześć, witajcie.
Cześć. Właśnie e, wracamy. Mieliśmy nagranie w Radiu Maryja. Idziemy sobie. Tam mamy ostrą bramę za nami, tak? To mieliśmy dzisiaj nagranie w Radio Maryja. Ile, Karol, jesteśmy już w Radio Maryja?
Zaraz chwilkę wam też pokażemy, jak wygląda na Starówce studio Radia Maryja. No jesteśmy z, już nawet nie pamiętam, bo tego nie liczymy, ale tak czwarty, prawdopodobnie piąty rok. Co miesiąc chodzimy do Radia Maryja.
Co tam robimy? Opowiedz.
Co my tam robimy? Się dużo śmiejemy, <laughs> pijemy wodę i nagrywamy rozmowy przy Biblii, tak to się nazywało po polsku. No i tutaj jest studio Radia Maryja.
Dzisiaj mieliśmy akurat nagranie, yy, nagranie, nagranie. O, tam macie. Ale macie to na odwróconym. <laughs> Więc... Ale właśnie tutaj nagrywamy i, i dzisiaj mieliśmy akurat nagranie dwóch audycji, więc trochę, tro, trochę padło tempo nasze, nie?
No, pod koniec ja to się czułem już wykończony, bo to tak się zbliżała godzina dwudziesta pierwsza. No i po całym dniu, po dniu pracy też, to, to trochę tak pod koniec czułem, że zaraz usnę <laughs> za tym mikrofonem, ale dobrze, że Jarek i z Marią, która była tutaj razem z nami, że się wyrobili do końca tej audycji.
No to może y, sobie gdzieś przysiądziemy, wtedy opowiemy troszkę więcej o tym.
No lampę to się odłamała, bo
No, znaleźliśmy trochę bardziej ciche miejsce, co nie, tak jest trochę ciszej. Dużo ludzi, dobra pogoda. Staru...
Starówka.
No, starówka, tam widzieliście pewnie Jaguara, zobaczyliśmy co. Człowiek wylezie z domu wieczorem i coś może zobaczyć, tak? No więc trochę o Radio Maryja.
Jesteśmy Piąty rok, jeżeli się nie mylę, bo już tak przestaliśmy to liczyć. E, zaczęliśmy chodzić jeszcze do pandemii. No i co miesiąc chodzimy, nagrywamy audycję w radiu z Pismem Świętym. No to taki e, nie kwadransik ze słowem, a takie czterdzieści pięć minut ze słowem przez Radio Maryję. E, no
To wszystko jak, jakoś tam leci i no Radio Maryja na Litwie jest to dwadzieścia lat, w dwa tysiące czwartym roku zostało założone, no i jest to w zasadzie jedyna taka katolicka rozgłośnia, która, która w ogóle jednoczy wszystkich wierzących, więc no to było coś, że, że nas tam zaprosili i, i, i dali też czas, żebyśmy mogli trochę się podzielić <laughs> o słowie, więc to jest takie fajne. No i już pięć lat. Na początku pamiętam, że to było dla nas mega takie coś, że możemy się pomodlić, mówić o charyzmatach, to wszystko przez radio sobie leci, no i tam w trzymilionowym kraju no chyba kilkaset tysięcy to słucha. Jest też takie jedno świadectwo, co nie, ja nie wiem jak ty, Karol, czy, czy pamiętasz, ale zaczęliśmy słuchać Radia Maryja jeszcze przed, przed nawróceniem, przed chrztem w Duchu Świętym. Więc byliśmy tacy letni katolicy, co niedziela do kościoła, nawet tam ministrantami jakiś czas byliśmy. Żywej wiary nie było, Pana Boga w życiu też, co nie?
tak,
I było takie wydarzenie, jechaliście wtedy, mi się wydaje, do Polski, ja wtedy byłem w Czechach, więc mnie przy tym nie było, ale krótko mówiąc, dachowali Karol z Darkiem, co?
tak, tak,
Więc tam taka straszny wypadek mieli i dzięki Bogu bez żadnego draśnięcia, co?
tak,
Auto poszło totalnie na złom, więc co tam z tego auta wzięli? Yy, chyba narzędzia tylko, <laughs> tak, tak mieli w aucie, więc to jakoś tam zebrali i przywieźli do domu. Yy, a właśnie po tym wypadku yy, Radio Maryja yy, same zaczęło się nastrajać w aucie, więc wszyscy mamy te w aucie, co, co, co zapamiętują te yy, stacje radiowe, co nie? Te przyciski, no i tam na jednym z tych przycisków yy, zrobiło się Radio Maryja, więc ja tam nic nie komentowałem, no co mi tam szkodzi, myślę, Darek się nastawił.
tak.
W jednym aucie, <laughs> w drugim aucie. Więc się jego pytam, kurczę, no ja, ja myślałem, że to ty nastawiasz. On mówi, nie, te, to ja myślałem, że to ty nastawiasz i wyjaśniliśmy, że to samo się zaczęło nastawiać, no i od tego czasu słuchamy Radia Maryja. Yy, od razu tam były różne, no słuchajcie, przede wszystkim audycje jakiegoś różańca, no a potem trochę więcej, co nie, więc jak, jak jadę autem, to też tam czasem włączam nie siebie, żeby nie było, Siebie co najwyżej słuchamy z nagrania, żeby też w tym wzrastać jakoś i, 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 i jakby trzymać rękę na pulsie, co tam człowiek gada.
Tak.
A tak to właśnie, tak to właśnie wygląda.
No i że to jedno z podstawowych radiów katolickich, jedyne radio katolickie, tak, jedyne katolickie na Litwie.
Jedyne radio katolickie na, na, na
Jest jeszcze ekumeniczne jedne, ale nie ma takiego wielkiego zasięgu ponoć, no.
zasięgu.
No i dosyć dużo e, działa i tak naprawdę dużo osób wspiera i działają, i nocne adoracje robią e, też Radio Maryja. No to dosyć aktywnie działają tutaj na Litwie. E, no i mają e, studio w Kownie, mają studio w Wilnie. No i tak to się kręci. Już e, z piąty, z piąty rok.
Chyba, chyba, chyba.
Chyba. Być może szósty, być może czwarty.
Ale tam już potem, potem, potem już rozpoznają cię po głosie, co?
Tak, później po prostu już też rozpoznają po głosie, jak jedziemy gdzieś na posługę e, i czasem e, nie znają bezpośrednio, a słuchają radia, no to podchodzą, a to być może to jesteś tym Karolem z radia. <laughs> Mówię tak, no to naprawdę ten zasięg jest wielki na Litwie radia. No i fajne jest, że możemy też w taki sposób ewangelizować. I to, co się staramy zawsze w koniec audycji, też mieć modlitwę i się pomodlić, żeby y, zrobić przestrzeń też dla Ducha Świętego, żeby mógł dotykać tych słuchaczy.
To też jest fajne.
No a tak na koniec to może modlitwa y, za wszystkich oglądaczy, słuchaczy, y, jak Radia Maryja, tak i was, y, którzy tutaj y, to oglądacie.
Więc oddajemy Ci, Duchu Święty, ten czas, całe nasze życie, o tym, co mówiliśmy. Należymy do Ciebie, pragniemy wypełniać Twoją robotę, pragniemy być wierzącymi sercem i duchem. Modlimy się za, za Was wszystkich i za każdego, kto potrzebuje tej modlitwy. W imieniu Jezusa, Duchu Święty, zstąp.
Też wierzę, że Pan Bóg, e, że ktoś z was ogląda e, te wideo, te nagranie e, i ma problem e, z prawym kolanem. No i wierzę też, że Pan Bóg Ciebie uzdrawia podczas tej audycji, no to przyjmujemy, ogłaszamy nad Tobą to uzdrowienie prawego kolana, tego bólu. Niech będzie zdrowy w imieniu Jezusa. No i też się odezwij tam w komentarzach, jak jesteś uzdrowiony, żeby to budowało innych i nas w tym, co czynimy i co robimy.
No to z Bogiem, do następnego razu.
Do następnych razy.